Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. No, ten odcinek jest takim trochę pokłosiem pewnego działania. Mieliśmy mieć dzisiaj wywiad, mieliśmy tu sobie analizować ostatnie zmiany dotyczące projektu ustawy Państwowej Inspekcji Pracy, która no, trochę pokrzyżowała nam plany, bo cały projekt poszedł do, do kolejnej konsultacji. Pojawiły się pewne zapisy eliminujące <laughs> pewne rzeczy, o których mówiliśmy w odcinku i stety, niestety odcinek stracił na aktualności. Ale spokojnie, jak tylko nowa wersja się pokaże, przeanalizujemy ją sobie wspólnie z moją gościnią i na pewno taki odcinek do Was wróci. Życie podcastera nie jest łatwe, dlatego na tą środę, żeby nie zostać gołosłownym, żebyście mieli co słuchać, no to nagram taki ekstra odcinek, będzie to odcinek solo, w którym opowiem Wam o, o takich pięciu topowych, najczęstszych błędach na stanowiskach pracy, które widzę w firmach w czasie jakichś audytów. Można powiedzieć, że ten odcinek faktycznie powstał z życia, bo on wynika z moich doświadczeń, z ilości odwiedzanych biur, hal, miejsc magazynowych i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, mimo tego, że <laughs> firmy naprawdę różnią się między sobą, często popełniają te same błędy na miejscu pracy. No i właśnie, o tych błędach dzisiaj Wam poopowiadam. Pokażę Wam, dlaczego to jest problem. No i może jakieś małe, drobne podpowiedzi, co z tym fantem można byłoby zrobić, też podsunę. Zapraszam na najnowszy odcinek.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Zaczniemy od błędu takiego topowego, którym myślę <laughs> większość behapowców spotyka się na co dzień. Takiego klasyka bym powiedział, czyli bałagan na stanowisku pracy. No bardzo często jest tak, że wchodząc na halę produkcyjną, szczególnie jeżeli to nie jest zakład, który odwiedzam często, jest to zakład na przykład, mówię, pierwszy raz odwiedzany, to bardzo często z automatu rzucają się w oczy właśnie takie te błędy dotyczące tego przysłowiowego bałaganu, który jest zostawiany przez pracowników. To na przykład są te słynne narzędzia odłożone gdzieś tu na bok, tak? To są te stoły, gdzie leży szlifierka, leży spawarka, leży jeszcze tysiąc innych rzeczy w danym miejscu. Oczywiście na pytania pracownika one wszystkie mu są w danym momencie niezbędne. Niczym taki cudak, który posiada tysiąc rąk, który by musiał tych wszystkich elementów używać w danym, w danym momencie. Oczywiście niektórzy używają określeń typu, że to żaden nie jest bałagan, tylko to jest tak zwana <laughs> szeroko pojęta estetyka, albo w taki sposób one postrzegają ten sposób wykonania tej pracy i wszystko na tym miejscu jest mu tu niezbędne i potrzebne do prawidłowego wykonywania pracy. No niestety te elementy zdecydowanie mają wpływ na bezpieczeństwo, mają również wpływ na ergonomię, ale mają też również wpływ na czas pracy.
No bo taki, przeprowadźcie taki eksperyment. Jeżeli pracownik nie potrafi czegoś znaleźć w ciągu sześćdziesięciu sekund, to prawdopodobnie już tego nie znajdzie i nie jest to jego celowe ułożenie. O, cześć! Właśnie obrabiam kolejny odcinek podcastu Po ludzku o B H P, żeby mógł on trafić do Ciebie w najbliższą środę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to może wesprzesz mnie w serwisie Patronite. Twoja pomoc pozwoli mi nagrywać regularnie, kupić lepszy sprzęt, zlecić obrabianie odcinków zawodowcom, czy też może przenieść się do profesjonalnego studia. Wejdź na patronite kropka p l, link znajdziesz poniżej i wybierz jeden z dostępnych progów. Będę Ci ogromnie wdzięczny z całego serducha. Dlaczego te, ten bałagan jest takim problemem? No on zdecydowanie zwiększa ryzyko różnego rodzaju skaleczeń, różnego rodzaju potknięć, różnego rodzaju błędnych decyzji, które w danym stanowisku przez pracownika mogą być wykonane. Na pewno zabiera cenny czas, zabiera, zabiera uwagę pracownika, który musi się skupić na posprzątaniu, naprawieniu pewnych rzeczy, do dotarcia do na przykład do właściwego narzędzia, które, które musi być. No i to względem ekonomicznym zdecydowanie to jest też element czasowy. Zdecydowanie taki bałagan opóźnia reakcję, gdybyśmy mieli do czynienia z jakąś sytuacją awaryjną, gdzie musimy szybko i zdecydowanie zadziałać, to taki bałagan, och, jest naszym pierwszym przeciwnikiem. Często też spotykam się, że pracownicy nie oznakowują miejsc odkładczych. One są czasem po prostu dawane gdzie bądź i leżą jakieś elementy. Na pytanie, cóż to jest za element, pracownik najczęściej mówi, że nie wie, albo to nie jego, położył to któryś z jego kolegów i, i zaczyna być problem z identyfikacją danego elementu. No dobrze, ale czy coś w tej kwestii moglibyśmy zrobić? No powiedziałem już o tej słynnej zasadzie złotej minuty, czyli tych sześćdziesięciu sekund. Jeżeli nie potrafisz czegoś znaleźć w ciągu sześćdziesięciu sekund, to prawdopodobnie tego nie znajdziesz, albo ten czas na tyle nam się wydłuży, że jest problemem dla całej organizacji. Dlatego ułóż te elementy w taki sposób, żeby mieć wgląd i dostęp do tych rzeczy i złota zasada, żeby była twoim takim, twoją taką wytyczną, którą możesz realizować na miejscu pracy. No oczywiście, logiczne jest to szczególnie w miejscach takich, gdzie pracownicy pracują na kilka zmian. Posprzątaj swoje miejsce pracy albo zostaw go w takim porządku, jakim ch-, sam chciałbyś otrzymać przychodząc do pracy. No jak najbardziej, jesteśmy kolegami z pracy i osoba, która przychodzi na drugą zmianę, wykonuje pracę na tym samym stanowisku, no jeżeli ona będzie traciła czas na uporządkowanie jakiegoś osprzętu, narzędzi i posprzątanie po mnie, nie wiem, na przykład jakichś wiórów czy jakichkolwiek innych elementów, które zostały po procesie produkcyjnym, No to oprócz pewnej irytacji, no może to skutkować pewnie zgłoszeniem do przełożonego i wyciągnięciem pewnych konsekwencji w stosunku do mnie. Zostaw swoje stanowisko w taki sposób, żeby zostawić pracownikowi, który przychodzi po tobie, spokojny czas na normalną robotę. Dobrze, żeby przełożeni też wykonywali takie krótkie przeglądy takich, takich miejsc. No, znaczy ja mam nadzieję, że na miejscu pracy przełożeni <laughs> bywają często. Mam na myśli tu różnego rodzaju brygadzistów, mam na myśli tu rodzaju, różnego rodzaju mistrzów czy liderów, w zależności od tego, jak się takie stanowisko nazywa. No, dobrze, żeby oni też zwracali pracownikom na taki element czystości uwagę. No, słyszałem o czymś takim jak takie patrole, nawet takie szybkie patrole porządkowe, które przechodzą przez stanowiska i zwracają uwagę i sprzątają takie, takie rzeczy. Ja bym nie szedł tak daleko, bo myślę, że każdy powinien posprzątać swoje, swoje podwórko, ale element zwrócenia uwagi przed, po pracy na takie rzeczy, a nawet przed pójściem na, na przerwę śniadaniową jest jak najbardziej wskazany. Drugi błąd, no to jest błąd z niewłaściwym użytkowaniem środków ochrony indywidualnej albo po prostu używanie niewłaściwych środków ochrony indywidualnej. Klasyk, czyli okulary noszone nie na <laughs> oczach, tylko założone sobie tak fikuśnie na, na głowie, czy w ogóle przewieszone przez, przez koszulę. To są niedopasowane rękawice albo niewłaściwe rękawice do danego typu prac, niestosowanie jakichś ochronników słuchu, brak tych, tych zatyczek przysłowiowych na, na miejscu pracy, czy też zostawienie, nie wiem, no, hełmu ochronnego, jeżeli on jest w danym miejscu wymagany, zostawienie go w, w innym, w innym miejscu. Raczej większość firm buty robocze znaczy stosuje już właściwie. Także tu ten element, przynajmniej z mojego doświadczenia, jest najmniej problematyczny, ale okulary, ale rękawice, ale ochronniki słuchu to są takie rzeczy, które przewijają się według mnie najczęściej. No i standardowe pytanie, dlaczego tak się dzieje? No, dlaczego pracownicy nie używają środków ochrony indywidualnej? Bo najczęściej są one niedopasowane, bo są one niewygodne, bo nikt im nie powiedział faktycznie, na co oni mają ich używać, albo wprost przeciwnie, ktoś im narzucił pewien element, nie wyjaśniając, dlaczego faktycznie te środki w danym momencie mogą poprawić ich bezpieczeństwo. I oni pozostają w takim trochę niebycie, nikt im nie powiedział dlaczego, nie do końca się z tym zgadzają, no i pojawia się tak zwany ludzki, po prostu naturalny błąd. Często jest tak, że my to lubimy podpatrywać, tak? I jeżeli faktycznie widzimy jednego czy drugiego pracownika, który taki jest wyluzowany i on tam nie nosi okularów albo, albo rękawic, no to my też chcemy być tacy cool i, i bardzo szybko łapiemy takie rzeczy, szczególnie To się tyczy młodszych pracowników, którzy w tym, w tej sposób podpatrują stety czy niestety tych starszych pracowników. No jak sobie z tym radzić? Ja jestem też ogromnym fanem, jak wielu dobrych dostawców, jestem fanem testowania środków ochrony indywidualnej. Pamiętajcie, jeżeli macie dobrego dostawcę środków ochrony indywidualnej, to zdecydowanie on wam da do testowania, czy to będą okulary, czy to będą rękawice, ma nawet ochronniki słuchu, na pewno buty robocze, żeby ci pracownicy mogli dobrać i jakby wybrać sobie pewną gamę tych produktów, które będą dla nich najwygodniejsze. Nie chcę się powtarzać, ale banał o butach, o obuwiu roboczym. Pamiętajcie, że to jest obuwie, które jest noszone najczęściej w ciągu, w ciągu dnia przez pracownika. Żadna inna para obuwia nie jest noszona tak często jak obuwie robocze, dlatego one musi być wygodne, one musi być komfortowe, żeby ten pracownik chciał w nim chodzić i żeby no nie powodowało to żadnych negatywnych skutków, patrz, pójście do jakiegoś lekarza i zdobyć jakieś L cztery z powodu tam problemów ze stopami. Dlatego ten element dopasowania, żeby to jednak indywidualnie te zależności od rodzaju prac. Pamiętajcie, ciężko kupić jedną parę rękawic dla całego zakładu, bo w zakładzie wykonywane są różne prace. Oczywiście nie jestem też zwolennikiem kupowania sto tysięcy par różnego rodzaju, bo się za-, zakręcimy w tym całym motłochu, ale myślę, że dobry doradca jest wam w stanie podpowiedzieć i jeżeli pracownikowi zaproponujecie na przykład, nie wiem, no trzy modele do, do wyboru, żeby on sobie sam przetestował, po pierwsze sam będzie testował, jeżeli on sobie wybierze jakąś, jakiś rodzaj tych, tych, tych rękawic na przykład, no to on trochę bierze odpowiedzialność za użytkowanie i potem mu będzie trochę głupio ich nie używać na miejscu pracy, skoro mówimy, że no, panie Zdzisiu, sam pan sobie takie rękawice wybrałeś, to dlaczego pan ich teraz nie stosujesz, tak? No na pewno element edukacyjny plus pokazywany, takie, nie wiem, krótkie demonstracje. Czasem faktycznie dostawcy robią też takie krótkie demonstracje, w zależności od tego, jakim, o jakich środkach ochrony indywidualnej mówimy, ale edukacja, czyli tu duża rola liderów, mistrzów czy też brygadzistów, którzy mają mówić pracownikom, po co te środki ochrony są stosowane i dla kogo one mają być stosowane. Zawsze to podkreślam na jakiejkolwiek kontroli, że środki ochrony indywidualnej nie są noszone, broń Boże, dla mnie. One <laughs> mają chronić pracownika, czyli osobę, która ich używa. Jeżeli no, mną się teoretycznie powinni najmniej przejmować, to może, nie wiem, jakby tu żona stała, bo jak będzie, będzie problem z wypadkiem czy z jakimś odszkodowaniem, to przed żoną się będą musieli tłumaczyć, a niekoniecznie przede mną. Także podnoszenie świadomości o tym, że środki ochrony indywidualnej mają chronić przede wszystkim pracownika, no też jest kluczowe. Tylko że no znowu, my to musimy mówić pracownikom. Nie dajmy się zwariować, myśląc, że no przecież to jest logiczne i oni to wiedzą.
Oni to muszą usłyszeć. Jeżeli to usłyszą od brygadzisty mistrza, no to jest duża szansa, że zostanie to zrealizowane. Trzeci błąd, który często spotykam, no to jest te słynne tak zwana praca, ja to nazwałem praca na skróty. Czyli znaczy, co łapie się w tej kategoriach? To są różnego rodzaju prace, które są wykonywane w danym momencie. No, na przykład, nie wiem, no pracownik nie używał narzędzia, tylko złapał coś w rękę i tam sobie używał tylko gołej ręki, na przykład bez żadnej rękawicy. Czy zamiast użyć tam jakiegoś śrubokręta, czy coś tam, to przesunął za pomocą jakiegoś innego tam przysłowiowego kija. Musiał się zabezpieczyć, jeśli chodzi o środki ochrony indywidualnej, ale to się mu nie opłacało, tylko szybko tam wlazł na ten wystający element tego, tego miejsca, na przykład na taką maszynę i tam szybko, szybko, szybko tą pracę tam wykonał, takie jakieś tam przykręcenie, czy, czy tysiąc różnych rzeczy, których się w danym momencie może, może wychodzić. To są te wszystkie elementy takie dotyczące karygodnego zachowania, czyli blokowania różnego rodzaju jakichś, jakichś czujników, jakiś, jakiś blokad właśnie. Osłona teoretycznie nie powinna nam pozwolić uruchomić maszynę, ale nie takich operatorów ja już widziałem przy blokowanie, bo no wymagałoby to pójścia na przykład, mówię, do innego miejsca, wykonania pracy na innej maszynie. No, na nic nie ma czasu, my musimy szybko, my musimy tu i teraz i wykonać tą pracę. Co często zastanawiające jest, jak później pracownicy się tłumaczą, że właśnie oni no, chcą przyspieszyć tą pracę. To jest właśnie ten, ta idea jakby, że oni tu dla pracodawcy wychodzą, oni chcą, żeby tam ten proces był wykonywany szybko i sprawnie i nie mają na to czasu, a gdzieś tam czują presję swoich brygadzistów, swoich mistrzów, że jak przyjdzie co, co do czego, to, to dostaną tak zwany ochrzan. Zdecydowanie pracownik w przypadku niewykonywania pewnej pracy, na pewno delikatnie mówiąc, ktoś go zapyta, dlaczego to się odbywa tak, a nie inaczej. Ale myślę, że pójście na skróty zdecydowanie nie jest dobrym rozwiązaniem. Dlaczego takie pójście na skróty istnieje? No, no na pewno to, co już mówiłem wcześniej, czyli presja czasu. Potrzebujemy tu i teraz zrobić szybko, wszystko nas goni, jeden czy drugi kierownik biega, biega jeszcze dodatkowo mistrz, tak, musimy wysłać dzisiaj ten towar, bo, bo inaczej dostaniemy kary i jest ogólna nerwówka i, i presja czasu się, się pojawia. Tak, to, to jest powód do tego, że pracownicy wtedy, no stety czy niestety gdzieś tam łamią pod wpływem presji czasu ten element bezpieczeństwa. No rutyna, zdecydowanie rutyna. No ale jeżeli coś wykonywałem sto razy i zawsze, albo słynne hasło, no zawsze tak robiliśmy i nic nam się nie stało, No to nie znaczy, że jak coś jest wykonywane sto razy, że jest sto pierwszy, może nam się coś tu nie wydarzyć. Czyli gdzieś tam mówię w tyle głowy, no trochę nie do końca zastanawiamy się nad konsekwencjami tych naszych czynów, które gdzieś tam mogą doprowadzić do, nie daj Boże, zdarzenia wypadkowego. No i jak to możemy poprawić? No, znaczy tu myślę, że bez wpływu wyższego kierownictwa, albo ogólnie bez wpływu kierownictwa bym powiedział. Mistrzowie, liderzy, brygadziści, dyrektorzy, kierownicy zdecydowanie tu bardzo mocno muszą nad tym procesem panować. No na pewno jakieś dawanie dobrych przykładów przez brygadzistów, na pewno wspominanie o e, jakichś negatywnych skutkach takich, takich zdarzeń, jasna komunikacja, jakie działania mają być realizowane, jakie działania będą traktowane jako, jako problematyczne i jasny przekaz dany pracownikowi, że nie powinien postępować w taki, a nie inny sposób. Nie? No tu każdy element typu, znaczy nawiązanie takiej nici komunikacji z pracownikami i tu się czasem w różnych firmach to się różnie nazywa, tak? Różnego rodzaju safety talki, które można przeprowadzić. I one nie wymagają nie wiadomo ile czasu, tak? To jest opcja typu zatrzymania się i pogadania pięć dziesięć minut z pracownikiem na, na dany, dany temat, zapytanie go o zdanie, jak on to widzi, dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej, dlaczego on wykonał taką, a nie inną pracę, co spowodowało, że, że on prawie taką pracę chciał wykonać w taki, a nie inny sposób, tak? To jest informacja, którą zarówno powinien przyjąć bez oceniania. To od razu podkreślam, to jest bardzo ważne, żeby, żeby to nie oceniać, bo jak będziecie od razu oceniać i, i, i karać, to myślę, że drugi raz pracownik wam się nie otworzy i to też może powodować, że takiej sytuacji pojawi się więcej, nie daj Boże, doprowadzających do jakichś zdarzeń wypadkowych. Czwarty błąd to tak błąd kontroli, czy raczej taki stan maszyn i narzędzi, które mamy na miejscu, na miejscu pracy. Przypominam, że ogólnie kodeks pracy wymaga od tego, żeby pracodawca powierzył pracownikowi sprzęt, który jest sprawny i, i sprawny technicznie. Różnie do tego pracodawcy mogą podchodzić. Często jest tak, że są sprzęty, które wymagają regularnych przeglądów. Często te przeglądy muszą być dokumentowane. Dla osób, które pracują na budowach, na przykład, wiecie, no, są różnego rodzaju znakowania, na przykład elektronarzędzi, że albo są z datą kolejnego przeglądu, albo na przykład spotkałem się z czymś takim, że sprzęt jest nawijany, jest na przewód, jest różnego rodzaju kolor, na przykład kwartał, tak zwany kolor czerwony i wszystkie sprzęty, które są przeglądane i dane pracownikowi, muszą mieć nawinięty ten kolor czerwony. To jest też taka informacja dla pracownika, że sprzęt został właśnie przejrzany i jest sprawny. Tak? Kolejny kwartał to ten kolor się zmienia, bo ponieważ no, firma musi taki sprzęt co najmniej wizualnie przejrzeć.
Te błędy, które, które, które się spotyka, to albo brak takiego oznakowania, albo po prostu uszkodzone sprzęty, które, które mają, czy, czy nawet jak mają te etykiety, to albo te etykiety mogą być niewyraźne, albo one gdzieś tam, te naklejki są gdzieś po, pozdzierane, albo nie daj Boże w ogóle taka, e, taka kontrola w ogóle nie została wykonana, nie mamy przeglądu takiej, takiej maszyny czy takiego narzędzia, co jest też dość dużym problemem. No dlaczego się tak dzieje? No pewnie znowu jest presja czasu, pewnie elementy dotyczące rutyny, znaczy braku sprawdzania codziennie takiego, takiego miejsca. No faktycznie, jak tam zdarzyło mi się podchodząc do pracownika, mówiąc typu, no panie Zdzisiu, chyba ta szlifierka to ona nie ma ważnego przeglądu. No on mówi, no ale działa. Ja mówię, super, bardzo fajnie, że działa, aczkolwiek trzymamy się opcji takiej, że przegląd jest niezwykle ważny, że jakby nie zadziałała, no to my się tu tej sytuacji teoretycznie nie wybronimy, jakby tu ona doprowadziła do jakiegoś takiego zdarzenia, tak? Pracodawca ma powierzyć sprzęt, który jest sprawny, żeby był sprawny, musi być przeglądany, żeby był przeglądany, musi być robiony to regularnie, a tu zadaniem pracownika jest sprawdź sobie taką etykietę, jeżeli ona, ten termin się zbliża, wymień narzędzie na, na narzędzie nowsze. I tu też ten element typu niezgłaszania właśnie tych niezgodności. Czasem spotykam się, to szczególnie w miejscach takich, gdzie pracownicy wykonują pracę i mają różnego rodzaju skrzynie narzędziowe. Oni często w tym skrzyni narzędziowych mają mnóstwo sprzętu i tam czasem faktycznie takie cuda wianki, które, które się, się znajdują. E, właśnie, jakieś sprzęty bez ważnych przeglądów albo bez możliwości identyfikacji, no bo one już tam leżą w tej skrzyni. On mówi, że ja go nie używam, to on tam leży, ja wiem, że trzeba go tam zawieźć, na przykład, nie wiem, do, do jakiegoś takiego miejsca, gdzie te sprzęty są przeglądane i to często jest jakiś warsztat, a ten warsztat jest oddalony ileś tam czasu, albo nie daj Boże, w ogóle ten warsztat to jest na innej siedzibie i tak dalej, i tak dalej. To jest takie różnego rodzaju powody, które pracownicy potem stosują, a, a są one, są one problematyczne, bo tak jak powiedziałem, sprzęt ma być, ma być ważny. No i dobrze, no jak to naprawić? No to o tym wszelkiego rodzaju sposobie znakowania już, już powiedziałem, to jest bardzo popularne. Ja tu nie będę odkrywał nie wiadomo jakichś, jakichś cudów wianków. Czy to będą jakieś kolory, czy to będą naklejki z datami, czy to będą jakieś kolejne, mówię, takie zawieszki, które mamy na, na danym sprzęcie. To jest mało ważne, jaki sobie wybierzecie sposób. Ważne, żeby pracownicy wiedzieli i ważne, żeby pracownicy sprawdzali takowe, takowe sprzęty i wiedzieli o konieczności takiej aktualizacji takowych, takowych rzeczy. I pamiętając o tym faktycznie, że jeżeli zbliża się termin, to, to taki sprzęt trzeba oddać do właściwego miejsca, patrz, jakiś warsztat, czy też jakaś narzędziownia, gdzie, gdzie oddadzą nam sprzęt z ważnym przeglądem, czy też po prostu dadzą radę przeglądnąć ten sprzęt i oddadzą nam sprzęt, który już spokojnie możemy swobodnie używać. No oczywiście możecie wprowadzić w ramach codziennego, porannego, nie wiem, instruktażu sprawdzanie takiego sprzętu. Znam też firmy, które mają taki Różnie jest to nazywane, ale to faktycznie jest taka poranna checklista, gdzie pracownicy wykonują sprawdzenie podstawowych rzeczy, sprawdzają, czy, czy mają właściwe środki ochrony indywidualnej, czy znajdują się w prawidłowym miejscu wykonywania pracy, czy znają zagrożenia, które występują, czy sprzęt, który używają, czy jest ważny i tu jest ten miejsce na, na sprawdzanie tych, tych przeglądów. To jest też bardzo fajnym elementem, żeby sobie codziennie taki element sprawdzić. Wtedy spokojnie w ciągu dnia nikt nas nie zaskoczy, albo nie daj Boże, żadna kontrola też nas w niczym nie zaskoczy. No i taki ostatni, który czasem jest spotykany, choć już przyznaję, że, że, że coraz rzadziej, to jest jakaś taka zła organizacja dotycząca komunikacji, czy też poruszania się w jakichś strefach, w strefach pracy. Tu w głównej mierze kłania nam się ten element spotkania bezpośredniego pracownik albo pieszy versus na przykład wózek widłowy. To w dużych magazynach, gdzie tych wózków jest naprawdę, naprawdę dużo. I tak jak powiedziałem, to się zdecydowanie poprawia ten element oznakowania tych dróg, jeśli chodzi o wózek, a pieszy jest o wiele, o wiele lepiej, ale nadal mamy często sytuację taką, że to pieszy no, wchodzi trochę przed ten wózek i dochodzi do, nie daj Boże, jakichś takich zdarzeń, albo sam wózek nie ma jakichś oznaczonych stref, jeśli chodzi o taki załadunek, albo nie daj Boże jest uszkodzony ten wózek, tak? Czyli na przykład mówię, sygnał cofania, nie, nie ma sygnału dźwiękowego i, i on się gdzieś tam, mówię, porusza w taki inny sposób, może doprowadzić do, do problemu. Już nie wspomnę o jakichś takich elementarnych rzeczach, jak nie wiem, jakiś brak lusterek, czy jakiś, czy te lusterka brudne, bo też spotkałem się wraz z jednym z magazynów, gdzie owszem, wszystko ładnie, pięknie, ślicznie było, tylko te, o, te lusterka były tak usyfione, i że temu operatorowi nawet nie chciało się przetrzeć tych lusterek i faktycznie, czy on cokolwiek przez takie lusterka widział, myślę, że to by był niezły cud. No, do czego to może doprowadzić? To są różnego rodzaju kolizje. To może doprowadzić do jakiejś takiej dezorganizacji pracy. Ktoś tam znajduje w takim rejonie, gdzie się znaleźć nie powinien. No pojawia się problemy między działami, albo my tu robimy, a wy nam tu przeszkadzacie, albo odwrotnie i, i konflikty się przenoszą na taką, taką strefę tu również, również między, międzyludzką. No a przyznaję, że taki pieszy z wózkiem to on tam naprawdę no, nie ma zbyt dużych <laughs> szans w bezpośrednim takim starciu, gdy, gdy on się tam może, może, może znaleźć. No jak z tym możemy sobie przeciwdziałać? No na pewno są firmy profesjonalne, które wyznaczają już taki, taki fantastyczny sposób oznakowania różnego rodzaju dróg, jeśli chodzi o hale produkcyjne. Oczywiście pomagają różnego rodzaju piktogramy, które nas informują o, o takich, a nie innych miejscach ewentualnych. Różnego rodzaju znaki, patrz, jeżeli ja faktycznie mówię, mam jakieś miejsce, gdzie poruszają się wózki, informacja o tym, że te wózki się mogą znaleźć, albo typu stop, zatrzymaj się, bo najpierw tu przejeżdża wózek, jest dla mnie już bardzo ważną informacją. Możemy wprowadzić, nie wiem, no jak mamy dużą halę magazynową, możemy wprowadzić jakiś, nie wiem, na przykład ruch jednokierunkowy, że ten wózek porusza nam się w jednym kierunku i teoretycznie dla pracownika on może wyjeżdżać tylko zawsze z prawej albo z lewej strony. To też jest pewne udogodnienie, jeśli chodzi o ruch pieszych. Montowanie różnego rodzaju urządzeń informujących, alarmujących na, na wózkach widłowych też coraz bardziej popularny. Tak, mamy taki szeroki krąg, który pokazuje nam taką strefę przed tym wózkiem. To też jest łatwiej widzialne. Albo montowanie różnego rodzaju oświetleń L E D, która sprawia, że no, jeżeli pojawia się nagle jakiś poruszający się obiekt, zapala nam się, mówię za pomocą czujki, zapala nam się światło stopu i to też bardzo mocno poprawia bezpieczeństwo w takich, w takich miejscach.
B H P fajne jest!
No i tyle. Takich pięć głównych błędów, które spotykam na hali produkcyjnej, chciałem Wam na szybko dzisiaj przedstawić. Podsumowując te, te błędy, tak jak powiedziałem, one są często spotykane w małych, ale i w większych organizacjach. I one, broń Boże, nie wynikają z jakiejś złej woli pracowników, że oni tak strasznie chcą temu pracodawcy gdzieś tam, mówię, zaszkodzić. Bardziej bym tu wrzucił te elementy jednak trochę tej rutyny, niestety, trochę takiej, takiej braku organizacji, takiego poruszania się też, czy też wykonywania pewnych czynności. No i zdecydowanie elementów dotyczących no, problemów z komunikacją, które mamy, szczególnie na kategoriach lider, pracownik albo pracownik mistrz, czy też, czy też jakiś brygadzista. Ten element komunikacyjny jest niezwykle, niezwykle ważny. Dla pocieszenia powiem tak, że pewnie no, od razu pewnie sto procent tego wszystkiego nie jesteście w stanie zrealizować, ale myślę, że zasada małych kroczków jest w stanie dość szybko wyeliminować te, te rzeczy. Tylko tak jak powiedziałem, no, o nich musicie wiedzieć, musicie je znać. No to niestety na przykład wiąże się z tym, że takie obchody czy też raporty musicie wykonywać bardzo, bardzo często, bo to jest wasza, wasza hala i wy o takich rzeczach powinniście, powinniście wiedzieć. Dobra komunikacja z pracownikami na pewno powoduje, że oni z pewnymi rzeczami będą się z wami dzielić, co też zdecydowanie pomaga wyeliminować pewne negatywne, negatywne skutki. Czyli tak podsumowując, jednak trochę rutyny, niekoniecznie zła wola. Jesteśmy w stanie wiele rzeczy wyeliminować spokojnie, małymi krokami. Słuchajmy pracowników, to oni znają najwięcej zagrożeń w danym stanowisku. Słuchajmy, co oni mają do powiedzenia. A pracownicy, moi drodzy, zgłaszajcie tym swoim przełożonym. Nie bójcie się konsekwencji, bo jeżeli będziecie to zgłaszać, to dla wspólnego dobra jesteśmy w stanie takie zagrożenia wyeliminować. No i to tyle. Tu będę sobie tak spokojnie kończył.
Ja, tak jak powiedziałem, odcinek dość spontaniczny. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to jak najbardziej odsłuchaj też inne, równie wartościowe odcinki podcastu Po ludzku o B H P. Jeżeli komuś byś mógł pomóc takim odcinkiem, to faktycznie podeślij mu link do tego odcinka, może Anusz Widelec coś z niego wyciągnie i wprowadzi sobie takie małe, drobne zmiany u siebie w firmie, co byłoby super i fajnym takim elementem, które sprawiłoby, że no, ogólnie poprawilibyśmy bezpieczeństwo w wielu zakładach, a o to chyba, kurczę, wszystkim nam chodzi. No i oczywiście już za tydzień słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. Mam nadzieję, że ten rok zakończę z lekkim przytupem, ponieważ jest jakiś temat, który nam się kształtuje. Mam nadzieję, że tym razem uda się już tego naszego gościa przed końcem roku jeszcze znaleźć. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Pa, pa.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz na adres poludzkuobhp małpa gmail kropka com.